Jesteśmy w kwaterze żony, tu jest Idared. Chciałem Wam pokazać, jaka silna konkurencja jest między zawiązkami a przyrostami. I właśnie dogram Wam zaraz w garażu, jaki mam pomysł, żeby zaopatrzyć te właśnie zawiązki w wapń. I tu mamy następne. Tu mamy zawiązki. To jest to samo. Długie przyrosty. No i w tym roku wapń to będzie numer 1 w sadzie. No i to jest odpowiednia chwila, żeby już zacząć dostarczać ten wapń do tych zawiązków. Pokażę to w kolejnej części komunikatu, jaki mam na to pomysł, jaki produkt zakupiłem. To jest następny zestaw na oprysk zapobiegawczy, czyli wyrer do zakwaszania i ustawiłem w takiej kolejności, jak powinniśmy to dodawać. Czyli najpierw zakwaszamy wodę, potem dodajemy środek grzybobójczy, w tym przypadku Multicap, no i bezpieczny wapń, który zakupiłem, żeby wspomóc troszeczkę kwiaty, no i zawiązki, które wiadomo konkurują teraz z przyrostami, które bardzo mocno rosną. Jest to bezpieczny wapń, który można spokojnie stosować na aminokwasach. Zapomniałem jeszcze Państwu powiedzieć, bo pryskałem humusami, że beczkę myłem pentawasherem. Beczka była po środkach chwastobójczych, także no, beczka raczej musi być czysta, żeby użyć, bo wszystkie te preparaty uszkadzają bakterie, które są zawarte w produktach.